W noc z piątku na sobotę Amerykanie uderzyli na 85 celów sił irańskich oraz ich sojuszników, powodując znaczące straty po stronie przeciwnika. Biden poinformował, że to nie koniec i jest gotowy do dalszej eskalacji, jeśli Iran nie pohamuje się ze swoimi prowokacjami. Prezes Orlenu odwołany przez nowy rząd. Czy Daniel Obajtek był szkodnikiem i cwaniakiem, czy może jednym z najwybitniejszych menedżerów w nowożytnej historii Polski? Rezerwa Federalna wydała zaskakującą decyzję, wprawiając rynki w zdumienie. Największe indeksy świata szybko zapaliły się na czerwono. Jak będzie teraz wyglądała polityka monetarna największych banków centralnych świata i co przyniesie nam w najbliższej przyszłości? Daniel Obajtek to chyba jedna z najbardziej polaryzujących polską opinię publiczną osób. Jedni go podziwiają, drudzy nienawidzą. Gdzie jednak leży prawda? Czy prezes Obajtek był jednym z największych menedżerów naszych czasów, czy może zwykłym cwaniakiem i politycznym karierowiczem? A może i jednym i drugim? Świat nie jest przecież czarno-biały, życie to nie komiks, nie film Marvela. Nie ma tylko dobrych albo tylko złych postaci. Jest wiele odcieni szarości. Dlaczego z góry zakładamy, że rację muszą mieć ci, którzy zawsze go krytykują, albo ci, którzy go chwalą? Może racja leży gdzieś pomiędzy. Z jednej strony sprytnie wykorzystał swoją pozycję i mimo że był najgorzej zarabiającym prezesem Orlenu w historii, dorobił się olbrzymiego majątku. Jego nazwisko można odnaleźć w aż 40 księgach wieczystych, a jego fortuna jest warta według różnych szacunków od kilkunastu do nawet kilkudziesięciu milionów złotych. Z drugiej jednak strony wyszedł na sprawnego menedżera, którego efekty pracy mówią same za siebie, bo ciężko jest dziś podważać gigantyczny skok w rozwoju, jaki Orlen wykonał pod jego kierownictwem. Na pewno jego fanem nie jest obecny premier, który zakończył epokę Daniela Obajtka.
Wiecie, co ja myślę o panu Obajtku i o tych latach.
Żeby móc ocenić jakość prezesury Daniela Obajtka, musimy mieć jakiś punkt odniesienia. Jedynym sensownym benchmarkiem będzie jego poprzednik na tym stanowisku. Jacek Krawiec rządził Orlenem za czasów PO w latach 2008-2015 i jeden i drugi miał tyle samo czasu, obaj rządzili polskim czempionem po 7 lat. Porównajmy zatem wyniki finansowe Orlenu za Obajtka i za Krawca. Łączny zysk za lata 2007-2015 wyniósł 2,9 miliarda złotych. Zysk pomiędzy 2016 a 2023 to już 89,7 miliarda, czyli 30 razy więcej. Pragnę tylko przypomnieć, że na te fantastyczne wyniki finansowe Orlenu zrzuciliśmy się wszyscy. Pamiętacie, jak Orlen miesiącami zawyżał ceny paliw na stacjach, co zresztą udowadniałem w tym materiale. Wracając jednak do naszego porównania. Pod koniec rządów pana Krawca w 2016 roku nakłady na inwestycje w Orlenie wyniosły 4,7 miliarda złotych. Pod koniec ery Obajtka w 2022 było to 19,7 miliardów. Ponad 13 tysięcy baryłek ropy dziennie wydobywał Orlen w 2016 roku. 191 tysięcy baryłek ropy dziennie w 2022.
Orlen jest dziś obecny w 7 państwach Europy. Poza Polską stacje koncernu występują także w Niemczech, na Litwie, w Czechach, Austrii, na Słowacji i na Węgrzech. W 2016 Orlen miał za granicą 960 stacji. Dziś ma ich 1514. Nie będę porównywał mocy wytwórczej w gigawatach, ponieważ za Krawca Orlen nie dokonał akwizycji żadnej spółki energetycznej, a za Obajtka już tak wchłonął m.in. Energę. Nie porównujemy też liczby farm wiatrowych czy farm fotowoltaicznych, bo nie były to tak popularne w krajach rozwijających się technologie w chwili, kiedy Jacek Krawiec rozpoczynał swoje rządy. Możemy natomiast porównać zarobki, bo wiele mówiło się o bardzo wysokich pensjach Daniela Obajtka. Obajtek zarabiał rocznie średnio 2 miliony 20 tysięcy złotych. Krawiec inkasował natomiast średnio 3 miliony 140 tysięcy złotych za rok pracy na tym samym stanowisku. Tylko tu popełniamy zasadniczy błąd, ponieważ porównujemy zupełnie inne pieniądze. 100 złotych z czasów jednego prezesa nie równa się 100 złotym z czasów drugiego, bo przecież występuje takie zjawisko jak inflacja. Jeśli weźmiemy sobie środkowy rok prezesury pana Krawca, 2011, i środkowy rok kadencji pana Obajtka, 2021, okaże się, że przez te 10 lat skumulowana inflacja wyniosła aż 53%, a 2 miliony 20 tysięcy Obajtka, o których się mówi, to tak naprawdę 1 321 000 złotych z 2011 roku. Tak więc, żeby sprawiedliwie porównać zarobki obu prezesów, powinniśmy porównać 3 miliony 140 tysięcy Krawca do 1 321 000 Obajtka. Obajtek zarabiał zatem rocznie prawie 2,5 razy mniej od Jacka Krawca, mimo że pod jego rządami spółka generowała 30 razy więcej zysków niż za Krawca. A co ze sprawą sprzedaży 30% rafinerii gdańskiej należącej do wchłanianego przez Orlen Lotosu? Jak pamiętamy, działająca antymonopolowo Komisja Europejska zażądała od Orlenu sprzedaży całej rafinerii gdańskiej, która należała do aktywów przejmowanego wtedy przez Orlen Lotosu. Na szczęście stanęło na obowiązku sprzedaży jedynie 30% rafinerii. Saudyjczycy przejęli owe 30% za jedyne 1 150 000 000 złotych, a kwota ta miała im się zwrócić w 15 miesięcy z samej tylko marży na sprzedaży produktów. Świetny interes. Najwyższa Izba Kontroli wykazała, że aktywa Lotosu zostały sprzedane co najmniej 5 miliardów złotych poniżej swojej wartości, a fuzja spowodowała, że państwo straciło wpływ na kierunki sprzedaży około 1/5 produkcji benzyny i oleju napędowego. W związku z tym Saudyjczycy mogą blokować decyzję polskiego rządu, a Orlen samodzielnie już nie kontroluje rafinerii gdańskiej. To wyjątkowo oburzające, że sprzedaliśmy świeżo wyremontowaną, jedną z najnowocześniejszych rafinerii w Europie za bezcen. Doskonale pamiętam, jak rozwścieczyła mnie ta wiadomość. Jak tłumaczy się z tego Daniel Obajtek?
Wie pan, ja się w ogóle dziwię, że ludzie z tytułami profesorskimi wypowiadają się, nie widząc tych wszystkich umów. Umowy trzeba czytać w całości. To nie jest tylko jedna umowa.
Ale część umów jest znana.
Panie redaktorze, nie jest to jedna umowa, nawet nie jest znany 5% tych umów.
To nie jest jedna umowa, to jest wiele umów związanych zarówno z 30% tylko rafinerii. 70% tej rafinerii jest w rękach Orlenu, ale to jest, panie redaktorze, umowy na dostawy ropy. W każdych umowach na dostawy ropy ma pan różnego rodzaju zapisy, bo to jest praktycznie 20 milionów ton ropy do systemu Orlenu, czyli nie tylko do Polski, ale do naszego systemu w tej części Europy.
Jednak czy Donald Tusk, który próbował sprzedać LOT w obce ręce, zamykał polskie kopalnie, w tym te rentowne, oraz stocznie, ma w ogóle moralne prawo do tego, aby rozliczać Daniela Obajtka ze sprzedaży 30% rafinerii gdańskiej Saudyjczykom? Przypomnijmy, że Tusk próbował ten sam Lotos sprzedać bezpośrednio Rosjanom 10 lat wcześniej. Ówczesny premier, zgodnie z prowadzoną polityką otwarcia na Kreml, oceniał, że
Nie ma żadnej ideologicznej przesłanki, aby mówić kategorycznie nie inwestorom z jakiegokolwiek kraju, także z Rosji.
rząd PO-PSL przez cały 2010 i 2011 robił wszystko, żeby sprzedać Lotos Rosnieftowi, Gazpromowi i Lukoilowi. To się jednak nie udało, bo w 2012 sprzedaż Lotosu Rosjanom zablokował obywatelski projekt ustawy o zachowaniu przez państwo polskie większościowego pakietu akcji grupy Lotos S.A., który szeroko poparli posłowie od PiS po ruch Palikota i do sprzedaży nie doszło. Za Tuska i Kopacz Skarb Państwa sprzedał udziały o równowartości 58,5 miliarda złotych, w tym wyprzedawał takie srebra rodowe jak 17% akcji Polskiej Grupy Energetycznej za 6 miliardów 543 miliony złotych, 33% akcji Jastrzębskiej Spółki Węglowej za 4 miliardy 830 milionów złotych, blisko 10% akcji banku PKO BP za 3 miliardy 900 milionów, 34% akcji Energii S.A. za 2 miliardy 800 milionów, 10% akcji KGHM-u za 2 miliardy, blisko 50% PKP Cargo za miliard 420 milionów złotych, blisko 40% banku BGŻ za miliard 97 milionów. Z ostatecznym wyrokiem proponuję jeszcze poczekać, bo premier Tusk zapowiedział ogłoszenie szokujących faktów na temat rządów Daniela Obajtka w Orlenie. Tu cytat. To, co się ujawni w pierwszych tygodniach nowej władzy w Orlenie, będzie pouczającą lekcją, która udowodni, jak bardzo polityka potrafi dewastować gospodarkę. No ja jestem bardzo ciekaw, bo szczerze przyznam, że Orlen nie wygląda na zdewastowaną, a raczej potężnie wzmocnioną spółkę po ostatnich 7 latach. Spółkę, która każdy swój wynik wielokrotnie poprawiła, od inwestycji przez wydobycie po wreszcie zyski. Po środowej konferencji Fed giełdy zanurkowały w dół. Fed co prawda utrzymał stopy procentowe bez zmian, ale jedno zdanie szefa Rezerwy Federalnej Jeroma Powella spowodowało, że rynki wpadły w popłoch. Powell przez ostatni rok mówił, że aby sprowadzić inflację do zakładanego poziomu 2%, będziemy potrzebowali wyższego poziomu bezrobocia, jako że te dwa wskaźniki są ze sobą ściśle powiązane I zazwyczaj kiedy jeden leci w dół, drugi idzie do góry. W środę zmienił jednak zdanie i powiedział, że obniżenie inflacji bez podnoszenia bezrobocia jest wykonalne. Na koniec dodał jednak coś, co zaszokowało wszystkich. Zrzucił prawdziwą bombę. I teraz dla kontekstu dodam tylko, że rynki od dawna oczekiwały obniżenia stóp procentowych. Były wręcz przekonane, że już w marcu Rezerwa Federalna zacznie je ciąć. I wtedy Powell powiedział, cytat, nie sądzę, żeby to było prawdopodobne, że komisja osiągnie taki poziom pewności, jaki byłby potrzebny do obniżenia stóp procentowych w marcu. Wielkie nadzieje rynków na wyczekiwaną od dawna obniżkę stóp zostały rozbite w drobny mak, a największe indeksy giełdowe zaczęły tracić. To, co dla inwestorów może być złą nowiną, dla chcących skorzystać z planów oszczędnościowych jest świetną wiadomością. Oprocentowanie konta D i planów oszczędnościowych na Freedom24, które jest partnerem kanału, również osiągnęło swój rekord. Pierwszy kwartał to naprawdę świetny moment na skorzystanie z najwyższych stawek stóp procentowych, jakie mamy przez ostatnie 20 lat. Z długoterminowymi planami oszczędnościowymi Freedom24 możesz otrzymać do 8,76% rocznie w dolarach i do 6,4% rocznie w euro. Stawki są dynamiczne, ale ustalane w momencie założenia depozytu i pozostają niezmienne przez cały wybrany okres. Co oznacza, że są dynamiczne? To, że są powiązane ze stopami SOFR i Euribor, na które bezpośrednio wpływają stopy Fed i EBC. Tak więc, gdy banki centralne zaczną je w końcu obniżać, to oprocentowanie nie będzie już tak wysokie. Dlatego dobrze jest skorzystać z sytuacji, póki sprzyja oszczędzającym. Kolejną korzyścią długoterminowych planów oszczędnościowych Freedom24 jest to, że zarówno wypłata po wygaśnięciu ustalonego okresu, jak i wcześniejsza wypłata następują bez kar do początkowej lokaty. Minimalna kwota wpłaty wynosi od 1000 euro lub 1000 dolarów. Maksymalna kwota, jaką możesz wpłacić, tu nie mamy górnych limitów. Co jest bardzo ważne, bo zwróćcie uwagę, że banki najczęściej kuszą wysoko oprocentowanymi lokatami, ale dają takie oprocentowanie tylko na pół roku i tylko na przykład do 100 tysięcy złotych. Z Freedom24 jest odwrotnie. Więcej wpłacasz, dostajesz lepsze oprocentowanie. Jeśli wpłacisz więcej niż 100 tysięcy, dostaniesz podwyższone oprocentowanie. Freedom24 jest jedynym europejskim brokerem notowanym na Nasdaq. W opisie i przypiętym komentarzu zostawiłem linki, aby uzyskać więcej informacji na temat konta. W noc z piątku na sobotę siły zbrojne USA przeprowadziły zakrojoną na szeroką skalę ofensywę, uderzając w bojowników walczących po stronie Iranu. USA zaatakowało aż 85 lokacji sił irańskich i bojowników wspieranych przez Iran w Iraku i Syrii w odwecie za zabicie 3 amerykańskich żołnierzy i ranieniu 40 innych w ataku irańskiego drona na amerykańską bazę w Jordanii. Nasza reakcja rozpoczęła się dzisiaj. Będzie kontynuowana w wybranym przez nas czasie i miejscu. Oznajmił w oświadczeniu prezydent Joe Biden, jasno dając do zrozumienia, że to nie koniec. Jest to znacząca eskalacja agresji pomiędzy USA a Iranem, co nie do końca jest na rękę próbującym załagodzić sytuację wokół Izraela Amerykanom. W zasadzie nie jest też na rękę znajdującym się w otoczeniu Irańczykom. Amerykańska administracja od miesięcy próbuje opanować pożar na Bliskim Wschodzie i nie dopuścić do przeistoczenia się konfliktu Izrael-Hamas w wielonarodową wojnę na Bliskim Wschodzie, szczególnie z kontynuującym swój program atomowy Iranem. Kluczową kwestią jest to, czy Teheran posiada bombę atomową. Ciężko ocenić.
Bo Mossad od lat likwiduje wszystkich najważniejszych naukowców pracujących przy irańskim programie atomowym. Iran, choć pręży muskuły i komunikuje gotowość do konfrontacji, wcale nie znajduje się w pozycji, w której eskalacja konfliktu przyniosłaby mu jakiekolwiek korzyści. Chiny bowiem zagroziły Iranowi, że jeśli się nie pohamuje i również nie poskromi swoich partnerów z Jemenu siejących chaos na Morzu Czerwonym, zagrozi to chińsko-irańskim relacjom biznesowym. Z kolei jeśli chodzi o sąsiada Iranu, Pakistan, to pakistański generał Asim Munir ostrzegł, że jeśli Iran jeszcze raz przeprowadzi atak na terenie Pakistanu, to może równać się to z bardzo mocną odpowiedzią ze strony Pakistanu. Do tego dochodzi jeszcze niewygodne sąsiedztwo Afganistanu, którego Iran się obawia i dobrze, bo powinien. W Iranie są miliony uchodźców z Afganistanu oraz 50 tysięcy afgańskich bojowników, walczących co prawda obecnie po stronie Iranu, ale sytuacja ta może zawsze ulec zmianie, przynosząc Teheranowi olbrzymi problem. To wyjątkowo wymagający przeciwnik, o czym przekonały się m.in. Stany Zjednoczone i Związek Radziecki. Jak widać, Iran jest izolowany i osamotniony, otoczony przez wrogów z każdej strony, stanowiąc łatwy cel dla brytyjskiego, amerykańskiego i izraelskiego lotnictwa. Z kolei Amerykanom też mało zależy na otwieraniu kolejnego frontu na Bliskim Wschodzie, bo są już zaangażowani w wyścig zbrojeń na Pacyfiku. Potencjalne starcie z Rosją na wschodniej flance NATO, a także mają swoje własne problemy na południowej granicy z Meksykiem. O tym, jak sytuacja będzie dalej się rozwijała, będę Was informował na bieżąco. A teraz, jeśli kogoś interesuje zarabianie dużych pieniędzy na nieruchomościach, zapraszam na nasz najnowszy materiał, z którego dowiecie się m.in., którzy szkoleniowcy to oszuści, jak szukać okazji, na czym w ogóle można zarobić, a na czym wtopić kasę. Kliknij w link, o właśnie tu.